Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, kolejny nasz odcinek z serii Walka duchowa. Chcemy dowiedzieć się i chcemy podjąć temat kolejnej możliwości, kolejnego środka, który może nam w tej walce duchowej z mocami ciemności, z naszym przeciwnikiem pomóc. Kochani, znowu bierzemy do ręki różaniec, ale dzisiaj będzie on użyty do innej modlitwy, mianowicie do znanej bardzo wielu z nas koronki do Bożego Miłosierdzia. Pan Jezus świętej siostrze Faustynie, żyjącej na początku XX wieku, przekazał tę piękną modlitwę i powiedział do niej, że nauczy ją tej modlitwy, że powie, jak ją odmawiać, że jest ona bardzo miła jego sercu i potrzebna. Kochani, wielu woli odmawiać koronkę do Bożego Miłosierdzia niż różaniec, uważając, że jest to modlitwa prostsza. Jak ją się odmawia? Bardzo prosto. Na początku mówi się trzy modlitwy. Wierzę w Boga, Ojcze Nasz i Zdrowaś Maryjo. Potem na dużych pacierzach, jak to zwykło się mówić, na zwykłej koronce różańca, na zwykłym różańcu, gdzie w różańcu odmawiamy Ojcze Nasz, odmawiamy modlitwę, którą podawał Chrystus. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Natomiast na małych pacierzach, gdzie odmawiamy w różańcu Zdrowaś Maryjo, 10 razy odmawiamy dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. I robimy tak pięciokrotnie, aż zmówimy cały różaniec, całą część. Kochani, koronka do Bożego Miłosierdzia. Z nią związane są liczne obietnice, które siostrze Faustynie, naszej polskiej siostrze mistyczce, przekazywał Pan Jezus. Między innymi ta, że wypraszamy tą modlitwą zmiłowanie, miłosierdzie dla nas i świata całego. Dlatego te słowa w tej modlitwie też padają. Kochani, obietnica Chrystusa, że gdy przy konającej duszy ta koronka chociaż raz zostanie odmówiona, dusza ta nie zazna potępienia. Kochani, to jest niesamowite. Bardzo potrzebujemy uświadomienia sobie Bożego Miłosierdzia, że Bóg naprawdę, jak sam mówi, przychodzi najpierw jako pełen miłosierdzia, potem przyjdzie jako sędzia sprawiedliwy. Ale jeśli ktoś z tego miłosierdzia nie skorzysta, to sam siebie wystawia tylko na sprawiedliwość. Kochani, bierzmy koronkę do Bożego Miłosierdzia. Mówi się, że odmawia się o godzinie 15, w tej godzinie miłosierdzia, jak to zwykło się mawiać. Ale to nie znaczy, że można tylko o tej godzinie odmawiać i że tylko wtedy jest ta modlitwa ważna. Można koronkę do Bożego Miłosierdzia odmawiać o każdej porze dnia i nocy. Są takie osoby, które Odmawiają ją kilka razy dziennie, które odmawiają ją także budząc się w nocy. Zajmuje ona naprawdę dosłownie kilka minut. Warto nie tylko odmawiać tę modlitwę, ale także trwać w tych trzech rzeczywistościach, o których mówiliśmy. Może pamiętacie, czas, miejsce, wyciszenie. Dobry czas, dobre miejsce i trochę ciszy, po to, aby na tej modlitwie też łączyć się z Chrystusem. Nie warto, moi drodzy, odmawiać ją szybko, z nadmiernym pośpiechem. Warto odmawiać ją bardzo spokojnie, rozważając te słowa dla Jego bolesnej męki. Zwłaszcza w Wielkim Poście nabierają one szczególnej jakości, szczególnej wartości, no bo przeżywamy mękę Chrystusa, rozważamy ją i dla Jego bolesnej męki, dla tej męki, ze względu na tę mękę chcemy błagać Boga o miłosierdzie dla nas i dla całego świata, zwłaszcza dla zatwardziałych grzeszników. Szczególnie Pan Jezus prosi, aby tę modlitwę, kochani, odmawiać właśnie za grzeszników, za zatwardziałych grzeszników, za tych, którzy obrażają Boga, odchodzą od Kościoła, którzy żyją tak, jakby Boga nie było. Możemy wyprosić ogromne miłosierdzie dla siebie, dla świata całego. A ta koronka, kochani, to kolejny środek, to kolejna możliwość, by zdobywać łaskę Bożą, by zdobywać taką duchową tarczę, duchową powłokę przed uderzeniami demona, aby nas nie zwyciężał. Błagajmy o Boże miłosierdzie. Bierzmy tę modlitwę koronki. Może już dzisiaj, może w piątek szczególnie, kiedy wspominamy mękę Chrystusa. Rozważajmy te tajemnice. Ofiarujmy w tak wielu intencjach, zwłaszcza, tak jak powiedziałem, zatwardziałych grzeszników, osób konających, umierających w stanie agonalnym, aby to miłosierdzie Boże, wypraszane z wielką naszą gorliwością, stawało się ratunkiem. Bo Chrystus powtarza, tylko w miłosierdziu Bożym świat znajdzie ocalenie. Niech na czas odkrywania kolejnego duchowego środka do walki z demonem błogosławi nas Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen.